Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza. Zapraszam dziś na film z serii Wybierz talię. Tutaj od lewej strony macie trzy talie kart. Talia numer 1, numer 2 i numer 3. Wybierzcie sobie talię kart, która najbardziej do Was przemawia i zobaczymy, czego możecie się spodziewać w najbliższym czasie. Tutaj nie będziemy polegać na jakichś konkretnych ramach czasowych, czy to w ciągu najbliższych 2 tygodni, miesiąca, czy 3 miesięcy, bo dla każdego najbliższy czas jest to takie indywidualne określenie. Tak więc, kochani, daję Wam chwileczkę na wybór talii i zaraz będziemy zaczynać czytania. Ok, jeżeli już każdy z Was wybrał swoją talię kart, to najpierw zaczniemy od talii numer 1. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą. Czego możesz się spodziewać w najbliższym czasie? Czego mogą się spodziewać osoby, które wybrały talię numer 1 w najbliższym czasie? Czego możecie się spodziewać w najbliższym czasie? Zobaczymy, co tutaj karty pokażą, jeżeli chodzi o tak zwany najbliższy czas. Co tutaj u Was widać w kartach. Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały pierwszą talię kart, tutaj, kochani, mam wrażenie, że będziecie musieli stawić czoło czemuś nowemu. Mogą wyniknąć jakieś nowe problemy, bądź też jakieś nowe, nieoczekiwane przeszkody. Tutaj karty mogą informować na przykład, że jeżeli pracujecie, macie wśród współpracowników jakąś dużo młodszą osobę, to tutaj może się tak przytrafić, że właśnie tam dużo młodsza osoba będzie się, że tak powiem, troszeczkę wywyższała i w pewien sposób będziecie musieli ją przekonać i dopiero wtedy odniesiecie wrażenie, że wszystko idzie po waszej myśli. Bo tutaj te karty mogą właśnie sugerować, że będziecie musieli pokonać coś małego, niewielkiego i dopiero jak stawicie temu czoła, wreszcie poczujecie, że wasze życie nabrało tempa, że wreszcie coś ruszyło. To może być poniekąd związane na przykład z waszą jakąś działalnością gospodarczą, że wynikną jakieś problemy, które no będziecie musieli przezwyciężyć i dopiero wtedy ruszy wszystko do przodu. Tu też może być taka kwestia, jeżeli chodzi o osoby, które na przykład mają dzieci, że będziecie musieli stoczyć na przykład jakiś bój, może wasze dziecko gdzieś niekoniecznie będzie chciało pojechać, wyjechać, będziecie musieli je w jakiś sposób tam przekonywać, bądź też tutaj te karty mogą symbolizować na przykład ogólnie jakiś wasz wyjazd. Może prosiliście na przykład waszego przełożonego o jakiś dodatkowy kurs i on nie do końca był przekonany, a tu wreszcie uda Wam się pokonać i wreszcie gdzieś ruszycie. Tu też karty mogą właśnie symbolizować takie kwestie jak na przykład jakaś przeprowadzka, że coś nagle wyskoczy, że będziecie musieli czemuś stawić czoła i wreszcie uda Wam się właśnie pojechać gdzieś, wyjechać, może wyprowadzić. To teraz sprawdźmy talię numer 2. Zobaczymy, co tam karty pokażą, jeżeli chodzi o talię numer 2. Czego możesz się spodziewać w najbliższym czasie? Czego możesz się spodziewać w najbliższym czasie? <clears throat> Czego mogą się spodziewać osoby, które wybrały talię numer 2 w najbliższym czasie? Czego możesz się spodziewać w najbliższym czasie? Zobaczymy, co tutaj karty pokażą, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały talię numer 2, czego Wy się możecie spodziewać w najbliższym czasie. Ok. Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart, tutaj, kochani, mam wrażenie, że będziecie mieli jakieś dwie opcje wyboru, czegoś teoretycznie lepszego, czegoś, co może ktoś Wam przedstawić jako taką lepszą opcję, z tym, że to nie do końca będzie uczciwe. Tu może być taka sytuacja na przykład, jeżeli planujecie być może zmianę telefonu, może chodzi o jakieś kwestie właśnie abonamentu telefonicznego, że ktoś może Wam proponować coś teoretycznie lepszego, ale na dłuższą metę może przytrafić się taka sytuacja, że to Wy poczujecie się oszukani. A tutaj też może chodzić o kwestię na przykład jakiegoś drugiego adoratora, drugiego partnera do wyboru, że też ta osoba będzie Wam w pewien sposób oczaruje Was, przedstawi się jako ktoś najlepszy, jako najlepszą opcję wyboru, a tu niestety poczujecie się właśnie oszukani. Tak więc jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart, tutaj mam wrażenie, że będziecie mieli drugą opcję wyboru, która teoretycznie może na pierwszy rzut oka wydać się lepszą, ale co do czego później na końcu możecie poczuć się oszukani. Tak więc jeżeli na przykład w najbliższym czasie zamierzacie zmienić pracę, bo wydaje Wam się dana oferta troszeczkę lepsza od Waszego aktualnego miejsca pracy, to tutaj bym akurat nie radziła podążać w tą stroną, bo summa summarum i tak na końcu się okaże, że Wy możecie poczuć się oszukani, że ktoś Was zamotał, oczarował, a tu no niestety to Wy na tym tracicie. To teraz sprawdźmy trzecią talię kart. Zobaczymy, co tutaj u Was karty pokażą. U osób, które wybrały trzecią talię kart, czego Wy się możecie spodziewać w najbliższym czasie. Czego mogą się spodziewać osoby, które wybrały trzecią talię kart w najbliższym czasie? Czego możecie się spodziewać w najbliższym czasie? Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart, tutaj, kochani, karty mam wrażenie, że Was ostrzegają, bo co u niektórych może być aktualnie taka sytuacja, że na przykład czujecie, że macie cudowne życie, że wszystko Wam się udaje, a tu niestety przychodzi jakiś moment czegoś niespodziewanego, coś, co się nagle wydarza i coś, co powoduje, że czujecie się bardzo przytłoczeni. Tutaj też mogą podchodzić aż stany takie depresyjne. Tutaj też możecie mieć przeczucie, że na przykład ktoś Was tym czynem, tą sytuacją jeszcze bardziej dobił. Tutaj też może chodzić na przykład o waszego partnera bądź też partnerkę. Wy na ten moment myślicie, że ta osoba jest takim waszym ideałem, a tu nagle coś się wydarzy, że no niestety pewna sytuacja spowoduje to, że możecie, że tak powiem, wasza sytuacja możecie ją odebrać jako zupełnie inną aż o 180 stopni. Niby jest super fajnie, tu nagle coś przychodzi i no niestety tracicie to wasze teoretyczne, iluzoryczne poczucie szczęścia nagle się rozpada i wy jesteście strasznie zdołowani, strasznie przytłoczeni. Tak więc jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart, tutaj, kochani, musicie uważać, jeżeli chodzi o to, co macie, o to, co budujecie, jeżeli chodzi o właśnie jakieś solidne fundamenty, czy to jakiejś konkretnej relacji, bądź też jakichś konkretnych takich przedsięwzięć. Pamiętajcie, żeby wszystko dopinać na ostatni guzik, żeby wszystko było zwarte i solidne, bo tu może być taka sytuacja, że coś nieoczekiwanego wyjdzie i po prostu zburzy to wasze poczucie takiego idealnego życia bądź też idealnego partnera.
Tak więc mam nadzieję, mam wrażenie, że to tyle, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!